Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witajcie, kochani. Witajcie 16 lipca. Mamy wtorek, a ja jestem Magda i tutaj na kanale opowiadam o duszy dla duszy, bo to jest taki nasz czas dla duszy. Poranny, kochani, z kawką, proszę. Ja już kawkę mam, piję sobie kawkę i tutaj opowiadam o duszy. Po co? Po to, żeby było nam lżej. Kochani, zapraszam na moim kanale w playlistach znajdziecie kilka takich podstawowych, potrzebnych medytacji. Kilka jest też takich rozdziałów z pracą ze sobą. Są czakry, jest wyzwanie, świadome myśli, świadoma rzeczywistość. Bo moi drodzy, od słuchania to się nic nie zrobi. To trzeba, w takim, wiecie, cudzysłowiu, trzeba, nie trzeba. Można, chcę zacząć pracować ze sobą. I najpierw, co bym najpierw doradzała? Zrobić porządek z myślami. Jak zrobimy porządek z myślami, zaczniemy od naszych myśli, od tego, nad czym, na co możemy mieć wpływ najbardziej, to zacznijmy od tego. Zacznijmy sprzątać nasze myśli. Jak posprzątamy głowę, to weźmy wtedy się za czakry. Nie róbcie nigdy równocześnie wyzwania świadome myśli i wyzwania wdzięczność. Dlatego, że wyzwanie wdzięczność przykryje, i to jest to, co ja mówię, to jest to przykrywanie puchem gówna, bo przykryje to, co macie w waszych głowach. Bo będziecie skupiali się na wdzięczności, a nie faktycznie na tym, co wam po głowie chodzi. I w momencie, kiedy przestaniecie robić już to wyzwanie wdzięczność, to zacznie puch odlatywać z tej kubki i zacznie wszystko śmierdzieć jeszcze bardziej. Może będzie śmierdzieć i brzydko wyglądać, bo przykryć puchem to i tak śmierdzi. Tego nie widać, ale smród zostaje. I tak samo jest z naszymi myślami, moi drodzy. Zróbcie sobie najpierw porządek z myślami, później przejdźcie sobie przez czakry. Można już wtedy też dołączyć wdzięczność i postarać się wtedy te stany utrzymywać i można już wchodzić na kurs Wysokie Wibracje, bo to jest bardzo, bardzo dobry kurs. Już jesteśmy ku końcówce. Dzisiaj będzie, jak dobrze pamiętam, lekcja 107. Słuchajcie, wczorajsze zmęczenie organizmu jest po prostu niesamowite. To jednak wiek też robi swoje i to mocno robi swoje. Ale no właśnie, ale Ale warto, kochani, od samego słuchania. Wysłuchasz, zamkniesz telefon czy tam komputer, nie słuchasz i zaczynają się dziać cyrki od nowa, więc nie ma to sensu. To naprawdę, to szkoda czasu. To szkoda czasu. Lepiej posłuchać i wprowadzać w życie. I zobaczycie, jak się życie odmienia. Bo ci, co tylko słuchają, ci, co są osoby, które na przykład przychodzą tylko na kroniki odsłuchać, odsłuchają i nic z tym nie robią. A są osoby, słuchajcie, które po pierwszych kronikach potrafią już swoje życie tak odmienić, że to jest po prostu, jak ja dostaję telefony, to ja dosłownie mam aż trzęsie mi się ze szczęścia całe ciało. Co potrafi się w życiu zadziać? I cuda się dzieją, kochani, bo to jest nasza normalność, to jest nasza naturalność, te nasze cuda. To, że my świadomie posługujemy się energiami, to, że świadomie łączymy się gdzieś z wyższym wymiarem, obojętnie jak ty sobie to nazwiesz, czy to jest anioł, czy to jest archanioł, czy to jest istota boska, czy to jest istota świetlista, czy to jest źródło światła, nazwij to sobie tak, jak czujesz. Żeby zwracać się do tej istoty, którą ty czujesz. Tą istotę, którą przywołasz, ta przyleci i ta cię wysłucha. To twoje ma być. Ja rozmawiam sobie z moimi aniołami. Mamy tu taką Sabinkę kochaną, która sobie rozmawia ze swoimi chłopakami. Bo moi też są chłopacy. Normalnie traktować tą energię świetlistą, tą energię boską, żeby ona z wami współpracowała. Do wszystkiego. Idziesz szukać butów, angażuj aniołów. Nie masz ochoty chodzić godzinami po sklepach, masz problem z kupieniem butów. Mówisz, słuchajcie, potrzebuję w pół godziny kupić buty. Takie, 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 takie i takie. Bo one za ciebie butów nie wybiorą, bo to ty masz wolną wolę i to ty masz wybrać buty. Ale jak już masz wyboru dokonany, wybór jest już dokonany, to o nim opowiedz aniołom i niech one ci te buty podsuną. A jak nie będzie czegoś takiego, co sobie wymyśliłaś, to ci podsuną coś bardzo podobnego. Słuchajcie, to jest przykład, buty to przykład, ale tak jest ze wszystkim. Oj. Tak jest ze wszystkim. Dom, kupujemy dom i chcemy taki, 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 taki i taki. No i okazuje się, że takiego i takiego, takiego domu nie ma, albo ktoś nam ten dom kupił. Widocznie to nie jest twój dom. Widocznie dla ciebie czeka inny dom, lepszy dla ciebie, <clears throat> bo zbyt małe wymagania postawiłaś. Widocznie dla ciebie wszechświat przygotował coś lepszego.
I czekamy na coś lepszego. Bez nerwów, bez stresów, bez żalu. Bo jak wejdziemy w energię żalu, smutku i bólu, że ten dom już poszedł, że już został sprzedany, co ja teraz zrobię? No to co przyciągniemy? To, że następna osoba przyjdzie i nam kupi ten dom, który jest dla nas. Bo jak już mamy, już nie ma domu dla mnie, ja już nic nie znajdę, no to taką energię wysyłamy. A jak się pogodzimy, dobrze, dziękuję. Skoro ten dom nie był dla mnie, otwieram się na nowe, ze spokojem, z wdzięcznością, z miłością. Rozłożę ręce, Panie Boże, ześlij mi dom, tylko też uważajcie, bo dom jest ciężki, żeby Wam tam zesłał. Ale to trzeba, kochani, poukładać sobie wszystko powoli, na spokojnie. Jak nie wyjdzie raz, to jeszcze raz, bo wszechświat też trenuje naszą cierpliwość. Któryś z takich mądrych filozofów powiedział, że cierpliwość jest gorzka, ale sukces już jest słodki. Więc, kochani, tak to jest. No dobrze, to karta na dzisiaj. Kartą na dzisiaj jest, co tu Archanioł Michał chce do nas powiedzieć. Co tu Michał chce dla nas powiedzieć? Co ty chcesz, aniołku, dla nas powiedzieć? Archaniołku nasz kochany. Ciach. Polegaj na Bogu i aniołach. No i co ja wam, moi drodzy, mam <laughs> powiedzieć? Dobry Boże i aniołowie, powierzam wam, opisz jasno sytuację, całościowo. Zboczyłem z drogi, więc spraw, aby Boże cuda pobłogosławiły wszystko i wszystkich, których ta sytuacja dotyczy i tu warto dodać, zgodnie z planem naszych dusz. Bo ten plan waszych dusz, naszych dusz jest o tyle mocny i o tyle silny, <clears throat> że warto się nim kierować, żeby czegoś nie powtarzać już w przyszłym życiu, żeby przyszłe życie było świadome, spokojne. Wiecie, ja się zawsze tak zastanawiam. No coś mi dzisiaj głos ucieka. Tak się zawsze dzisiaj zastanawiam, tak się zawsze zastanawiam, jak to jest, że wejdziemy w następne, jak wejdziemy w następne życie, to nie będziemy pamiętać, po co tam jesteśmy, dlaczego tam jesteśmy, że prowadziliśmy takie fajne życie. Tego mi chyba tak na razie trochę smutno i trochę żal, ale tak to jest. Kochani, jeszcze nie powiedziałam, ale teraz powiem, że dzisiaj będzie live. O godzinie gdzieś 14 ogłoszę, co to będzie za live. Nie wiem, najprawdopodobniej będzie live z Agnieszką, chyba że coś sobie zaplanowała, bo wczoraj się zupełnie inaczej umówiłyśmy, tak. Przepraszam za wczorajszy dzień, ale po prostu ciało nie dało rady.
Ciało nie wytrzymało i padło. Gdzie jesteś? Ciało nie wytrzymało i padło i na pewno dzisiaj będę, jeżeli dzisiaj będzie z Agnieszką, to mój będzie w czwartek. To mój na temat dusz, na temat wcieleń, na temat co się dzieje z duszą, będzie w czwartek. Dziękuję Wam za pytania. Możecie jeszcze teraz tutaj też pisać pytania, żeby zebrać wszystko, co macie ochotę pytać o duszy. O jak to jest, po co to jest. Wiecie, ja nie to, że wiem, ja to gdzieś czuję, ja sobie otwieram kroniki Akaszy, wtedy z kronik płyną do mnie te informacje, ale też z przeczytanych książek, z przeprowadzonych regresji takie informacje mam zdobyte. No dobrze, to karta. Jesteś silną i niezależną osobą. Pomimo tego każdy czasem potrzebuje wsparcia i ten czas właśnie nadszedł dla Ciebie. Karta ta sugeruje Ci, abyś powierzył daną sytuację Bogu i aniołom. Jeżeli będziesz próbował sprostać jej w pojedynkę, poczekajcie, obciążysz się niepotrzebnym zmartwieniem, które będzie blokować Cię do doświadczenia rozwiązania z pomocą innych. Umocnisz się, kiedy pozwolisz innym sobie pomóc i możliwe wybrane znaczenia. Zorganizuj pomoc. Pozwól innym być przy tobie, kiedy to proponują. Poproś o pomoc przyjaciół i rodzinę. Słuchajcie, co za cuda mi się tu na telefonie dzieją. No aż po prostu telefon żyje własnym życiem. Zgłoś się do psychologa, abyś mógł swobodnie i wybiórczo opowiedzieć o swoich uczuciach. Wiecie, to niekoniecznie musi być psycholog, ale też pamiętajcie, że jeżeli potrzebujemy wsparcia, kiedy czujemy, że już sobie sami nie radzimy, kiedy ten pierwiastek szczęścia już jest tak malutki w nas, że on nie potrafi wystrzelić, pomimo naszych prób, pomimo naszych starań, pomimo naszych chęci, dajmy sobie pomóc. Weźmy środki farmaceutyczne. Jeżeli naprawdę nic nie pomaga już, to idź do lekarza. Idź do lekarza, nie czekaj, bo to się może źle skończyć. I każdy dzień spędzony w takim oczekiwaniu, on pogłębia nasze stany smutku, stany żalu, stany bólu, stany depresji. Bo nie wszystko to, co czujemy, jest depresją. Teraz to takie proste. Ach, obudziłam się z depresją. Jeszcze tak szybko na koniec, z depresją. Albo dzwoni ktoś i mówi, wiesz, bardzo źle się czuję, chyba mam depresję. A co się stało? No miesiąc temu odeszła moja mama. Nie masz depresji. Ty jesteś po prostu w stanie żałoby. Pozwól sobie na ten stan. Pozwól sobie na ten stan. Przeżyj ten stan. Przeżyj tą żałobę. Siedź i rycz.
No zostawił mnie mąż i ja jestem w depresji. Nie, ty nie jesteś w depresji. Ty po prostu czujesz ból, porzucenie. Dajcie sobie poczuć te emocje, ale jak czujecie je za długo, to wtedy warto się udać do lekarza, kochani. Żałoba trwa około roku. Moi drodzy, życzę Wam cudownego dnia. U mnie za oknem szaro, buro i pochmurno. Takie mamy lato. Wczorajszy dzień był troszeczkę słoneczny. Dzisiaj już wystarczy chyba do wczorajszego dnia na cały tydzień. Wyślijcie mi trochę słońca. Mam nadzieję, że jak niedługo będę w Polsce, to słońce, to słoneczka trochę sobie użyczę. Przytulam Was wszystkich. Życzę cudownego wtorku. Magda.